Dlaczego ona nas nie poznaje?
Dlaczego spogląda na nas takim nieobecnym wzrokiem?
Co jej się stało? Dziwnie się zachowuje.
Kiedy Śnieżka całkowicie oprzytomniała, opowiedziała krasnoludkom, co się wydarzyło podczas ich nieobecności, a jeden z małych towarzyszy powiedział.
Z pewnością zła królowa maczała w tym palce. Uważaj, Śnieżko, bo jeśli dowie się, że żyjesz, przyjdzie tu ponownie. Nie otwieraj nikomu drzwi, kiedy nie ma nas w domu.
A kiedy jesteś smutna lub masz jakieś problemy, zwróć się do nas, a my ci pomożemy.
Przecież wiesz, że możesz na nas liczyć. Pamiętaj, nie otwieraj nikomu drzwi.
Bądź rozsądna, przecież widzisz, że zła kobieta podstępem chce ci wyrządzić krzywdę.
Dobrze, kochani, będę pamiętała. Idźcie spokojnie do pracy.
Gdy królowa dowiedziała się, że Śnieżka ożyła, z furią miotała się po komnacie, krzyczała i niszczyła różne przedmioty. Rano przebrała się za wieśniaczkę i ruszyła w stronę chatki krasnoludków. Gdy dotarła na miejsce, zapukała.
Kto tam?
Jestem wieśniaczką i sprzedaję słodkie, soczyste jabłuszka. Mają one jeszcze tą wspaniałą właściwość, że zapomina się o wszystkich wspomnieniach i człowiek po ich zjedzeniu przenosi się do krainy szczęścia. Zobacz, jakie one są piękne.
Idź sobie, dobra kobieto, gdzieś indziej. Nie mogę otwierać nieznajomym.
O, to bardzo rozważnie z twojej strony. Tylu podejrzanych ludzi się tu kręci, ale czyż ja wyglądam na kogoś takiego, kto by miał wobec ciebie niecne plany i mógłby ci zrobić krzywdę?
Ta wieśniaczka wygląda bardzo miło, wzbudza moje zaufanie i tak bardzo rozumie, co mnie trapi. Może to jabłuszko, które tak smakowicie wygląda, będzie lekiem dla mojej samotnej duszy. Może źle robię, że odmawiam?
Dziewczynka upadła na podłogę. Tak znalazły ją wracające do domu po pracy krasnoludki.
Królewna znów leży zemdlona na podłodze. Pewnie złej kobiecie udało się namówić do zjedzenia czegoś zatrutego.
Czy Śnieżka nigdy nie zrozumie, że to podstęp, który mają czasem uzależnić od tej kobiety i jej zatrutego jabłka?
Gdy Śnieżka odzyskała przytomność, opowiedziała krasnoludkom, co się wydarzyło, a zatroskane krasnoludki postanowiły jeszcze raz z nią porozmawiać.
Kochana Śnieżko, przecież widzisz, że to, co obiecywała ci ta handlarka czy wieśniaczka, nie było prawdą.
Nie ma cudownej rękawicy cukierków, które pomogły ci w problemach, a te, które ofiarowała ci zła królowa, mogły przecież doprowadzić cię do śmierci.
Czy nie słyszeliście nigdy o narkotykach, od których można się uzależnić i które zabijają organizm, oraz o ludziach namawiających do zażywania tego trującego specyfiku?
Strzeż się tych osób i nie ufaj im i nie przyjmuj im fałszywych prezentów.
My cię kochamy i pomożemy ci zapomnieć o twoich troskach. Będziemy przy tobie, kiedy będzie ci źle. Tylko przyjdź do nas i powiedz, co cię trapi.
Dobrze, będę już pamiętała o waszych przestrogach i nie ulegnę pokusie, gdyż wiem już na pewno, to wy jesteście moimi prawdziwymi przyjaciółmi.
Lecz zła królowa nie dała za wygraną i po raz kolejny zapukała do drzwi chatki krasnoludków.
Kto tam?
Stara, poczciwa kobieta, mam pyszne ciasteczka do sprzedania.